Dobra, w takim razie udałem się na nowe, bardziej północne regiony. Proszę bardzo, i mamy wioskę w Gizie. Postaramy się ją dzisiaj jakkolwiek zwiedzić. Może będą interesujące nowości, szczegóły, tajemnica. Kto wie. Więc dzisiaj będą raczej kwestie bardziej poboczne. W związku z tym sprawdzę sobie każdy domek po kolei i tyle. Dobra, jakiś parkour zrobić zaawansowany raczej wątpię. Chociaż w sumie skrzynka bananów. Ej, patrzcie na to. Jakiś posążek żem zdobył. Statuetka Bala. Fenicka statuetka z dziewiętnastego wieku przed naszą erą. Przedstawiająca Bala, boga płodności, piorunów i wojny.
Tego nie powinno być w Gizie.
Coś się tutaj nie zgadza. Nowe odkrycie. Zaginione artefakty. No dobra, coś tam zdobyłem, wspaniale. Dlatego warto sprawdzać każdą kwestię. Może jeszcze tak przeskoczę na przykład. Nie, to mi raczej dużo nie zagwarantuje.
أنا مش فاضي دلوقتي.
E, dlaczego nie mogę wykorzystać? O, teraz. Dobra. Jeszcze jakieś bandaże by się przydały. O, jeszcze jeden mam akurat. No i dobra, zobaczmy co tam dalej.
في إيه يا ست؟
Informacje.
Okiem.
Przepis na Haman Mahshi. Droga wnuczko, trzymaj przepis.
تقصدي اللي انت سبتيها؟
Ja to raczej nie będę już czytał.
مش كده؟
Odpowiednio przyrządzone gołębie są przysmakiem.
Niestety nie znam się jakoś super na gotowaniu. A ten co się dzieje? Jakieś studnie kolorowe? O co w ogóle chodzi? Jeszcze im namieszam. Wejdę buciorami. Jakieś barwniki, z tego co rozumiem, jakoś się macza tkaninę. Ciekawa sprawa. My to jesteśmy na przedmieściach jakieś, nie wiem, kury czy co to jest. Nie mogę zamordować tak jak w C S-ie, niestety. Okazuje się, że gra jest nierealistyczna. Zdjęcia.
عساكر أجانب قابلتهم لما كانوا هيموتوا من العطش في الصحراء، وهم باعوا لها حاجات.
Miły z ciebie piesek, prawda?
A pies jest.
لا،
No witam.
سرقها منهم. مش متأكدة إيه اللي حصل للعساكر. لا، أنا مش هزعل على الناس دي، دول مش محترمين.
No tak, jesteśmy w wiosce w Gizie, to trochę większe już tereny do sprawdzenia. A to co to jest? Zrobię zdjęcie na wszelki wypadek.
هاخد ده بتلاتة.
إيه؟ لا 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 لا، بأربعة وإلا مش هبيع.
Taki dywan ładnie by wyglądał w moim salonie.
أربعة كتير قوي على ده، عندي عيال محتاجين ياكلوا.
طب ما أنا عندي عيال زيك وعايزين ياكلوا.
Dywany prosto z Gizy.
طب بقول لك إيه، بتلاتة ونص
To musi być dużo warte, jakieś naturalne.
ماشي، اتفقنا.
مرضيين بإذن الله.
Gra w ołd prawie tak dobrze jak wujek Sali.
No jesteśmy też koło kolei. Okej. Może będzie można wejść pod tory. Oczywiście muszę wszystko przetestować, sprawdzić. <laughs> Zobaczymy, jak gra jest realistyczna.
يومك سعيد يا حضرتك.
Jeszcze jakieś zdjęcia, ale czemu ja robię zbiór czegoś? Czemu ja robię zdjęcie? Ma coś być w okolicy podobno.
يومك سعيد يا حضرة.
أهلا بك.
Echlenniki. Można się nauczyć języków nowych. Ale jeszcze jakieś zdjęcie mi ominęło w okolicy i nie wiem, czemu ja w ogóle się przyglądam stacji kolejowej, nie wiem. Drzewo?
Jakie piękne miejsce do życia.
Jakieś tam owoce są rzeczywiście na drzewach, nie wiem. Kokosy. Co to za palmy tajemnicze? Może coś tam zbierają, nie widać.
Dobra, zobaczmy główną część miasta, bo dopiero to jakieś przedsionki, żem zobaczył przedmieścia. Jeszcze mamy jakieś nazistowskie plakaty.
تعال هنا يا فندم من فضلك.
Co jest? Osoba szpiegująca dla Nawal?
أنا لاحظت معسكر تخييم مهجور غرب المدينة عند الخرابة القديمة. ما كانش عندي الجرأة إن أقرب أكتر بسبب الكلاب الشرسة اللي في المكان. ممكن تبص بصة؟
Może zdziczałe psy. Siedziba Wieczności. Okej, śledź. A ja tam byłem już. A nie, to chyba z trochę innej strony. Czy warto było teraz zobaczyć? No dobra, niech będzie. Jak już koleś po- powiedział, to zobaczmy misję. Zaraz te zdziczałe psy załatwię. Czy on, nie wiem, nawiązywał do nazistów, czy, nie wiem, w ogóle jakieś psy będą rzeczywiście tajemnicze, nie wiem. Zaraz się okaże. Tędy? Chyba nic nie ma. No, mogę się dostać do środka. Hmm. Chyba tędy. A słyszę jakieś psy rzeczywiście, co jest? No witam. To ono się wystraszył jednego strzału. Starożytne artefakty w Gizie, dziennik z ezoterycznymi badaniami dotyczącymi lokalizacji starożytnych artefaktów, które są rzekomo w Gizie. Dobra. A tędy? A to może jakieś boczne przejście, zobaczmy. Chyba nawet o to chodziło.
Urna kanopska. Nie powinno jej tu być.
A coś muszę z nią zrobić? Nie mam zielonego pojęcia.
Gdzie tego użyć?
Nie, tam już nie mogę rzucić. Może tam? A tu jest niżej coś?
Dobra, zabieram ze sobą wszystko. A teraz to ja wpadłem, hejże. O dobra. I na co mi te artefakty? Informacja. Dziennik dotyczący grobowca, dwudziestego ósmego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego. Kupno tego starego dziennika badawczego na targu było najlepszą decyzją mojego życia. Zdaje się, że odkryłem przedsionek grobowca, który powinien zawierać jeden z tych tajemniczych artefaktów. I nie tylko. Same urny kanopskie muszą być coś warte. Mój profesor nie byłby ze mnie zadowolony. To nie jest prawdziwa archeologia. Zakrzyknąłby z pewnością. Stary głupiec chce umrzeć w biedzie. Ja nie zamierzam. Według miejscowych okoliczne grobowce są nawiedzone lub przeklęte. Oczywiście to kompletna bzdura, ale taka bzdurna historyjka o duchach dołączona do każdego znalezionego artefaktu powinna podwoić jego wartość. Robi się późno i chyba słyszałem coś na zewnątrz. Tej nocy chyba sobie nie pośpię. Nie, to stare czasy z tysiąc osiemset osiemdziesiątego drugiego, coś z drugiej strony nic nie ma, jeszcze zakrwawione wszystko. Tylko kościotrupa mamy. E, dobra, coś tu widzę, patrzcie na to.
To musi gdzieś pasować.
Jeszcze drugie. Nie, to muszą być jakieś odpowiednie. Jeszcze mamy trzeci w sumie. Gdzie ja to rzuciłem? I czwarte. Nie tak łatwo. Jeszcze tak patrzę, czy w jakichś słojach by się znajdowały następne. Ale raczej nie widzę. Tego rozwalamy. Nie ma opcji. To sam stanę. O! Mamy ukryte przejście niczym w Soulslikach. Chyba ślepy zaułek.
Trzeba tego gdzieś użyć.
W każdym razie mamy już ostatnią i teraz w jakiejś odpowiedniej kolejności. To jest małpa, chyba pasuje, tak? Jakaś czerwona twarz. Tu jest coś innego, ten pasuje. Weź tam zamień. Tak? Nie pasuje, naprawdę. A nie, może to jest małpa. Chwila, moment.
Gdzie mam to umieścić?
Mamy sarkofag. Dobra, było warto. Starożytny artefakt.
Jesteś.
Okej, siedziba wieczności załatwiona. No to wyszło dosyć prędko. Czyli po raz kolejny wracamy do głównej bazy, do największego miasteczka. Ta, to już raczej bez sensu więcej sprawdzać. Chyba wszystko jest załatwione. A dałoby radę się przedostać jakimś sposobem. O, jeszcze ten zdjęcia czegoś robimy. Kozę.
Hodowla kóz. Prowadzona od czasów neolitycznych.
Jak skręcę raptownie. Dobra, teraz wskakujemy. Ja coś czuję, że to już jest koniec mapy, że chyba się nie dostanę pod koła pociągu. A już miałem ambitne plany, żeby grę przetestować.
قضيت آخر الأسبوع في القاهرة؟
آه طبعا، ليه؟
Dobra, czyli wracamy do miasteczka i szukamy kolejnych ciekawostek. Tam jeszcze coś powiem? Nie, chyba nie. Bo to już większe tłumy.
Mam więcej rzeczy na sprzedaż. Proszę spojrzeć.
يومك سعيد يا بيه.
A lepiej się nie zbliżać.
Jeszcze próbuję oswoić węża. Żmiję. Ktoś mówi po polsku.
Zdjęcie? O, zdjęcie małpy.
Ta małpa chyba coś knuje.
Starożytne artefakty. Ej, zaraz. Ile to kosztuje? Brakuje mi pieniążków. Mogę wziąć kredyt? Co ona jeszcze z wąsem chodzi, czy jak to jest? Nie, to jest jakaś szminka. Nie, nie mam pojęcia, ma brodę w końcu, nie wiem, czy tam jakiś tatuaż.
أهلا بيك يا بيه.
Witaj.
مفيش خصم ليا؟ ما أقدرش أدفع لك ده كويس.
Informacje, co my tu mamy? Artykuł o Nawal. Lady Nawal Shafik Barclay przekazuje darowiznę na rzecz muzeum w Kairze. Ogłoszono wczoraj, że brytyjsko-egipska magnatka spedycyjna i filantropka Lady Nawal Shafiku Barclay przekaże znaczną kwotę na rzecz muzeum w Kairze. W kairskich kręgach towarzyskich pani Shafiku Barclay znana jest z ekstrawaganckich przyjęć i odważnego stylu życia. Od Kapsztadu po Kair i od Berlina po Bagdad wyrobiła sobie reputację eminence grise na wielu dworach oraz miłośniczki życia na najwyższym poziomie. Ojciec pani Shafiku Barclay był wysokiej rangi brytyjskim oficerem, a jej matka Leila Shafiku słynną piosenkarką klubową. Po śmierci ojca Lady Nawal wykorzystała spadek, aby zainwestować w prężnie rozwijające się przedsiębiorstwo, które później przekształciło się w międzynarodowego giganta spedycji S B S. W ostatnich latach pani Shafiku Barclay przeznaczyła znaczną część swojego majątku na działalność filantropijną, w szczególności na ochronę dziedzictwa kulturowego wielu miejsc na całym świecie, a z drugiej strony już nie ma żadnych nowości. No dobra.
Nawal jest na językach całego miasta.
Nawale. A to co to za rozgrywka? Coś w stylu szachów? Pierwszy raz widzę. Są pewnie jakieś różne wariacje podobnych gier planszowych, jakiś mahjong czy inne, ale to też jest jakieś inne rozwiązanie. Co ja tu mam? Połatanie. Zwiększa ilość zdrowia przywracanego dzięki użyciu bandaży. Bierzemy.
To może być interesujące.
Teraz stać mnie, mamy dwa tysiące punktów przygody. To całkiem sporo.
لو تسمح
Kolejne zdjęcia.
تعبان العظيم.
طب ماشي، كل اللي عايز يسمع يتجمع اهي.
Wie, jak przyciągnąć uwagę słuchaczy.
Jakieś opowiadania ktoś prowadzi.
أهلا يا بيه.
Hej.
Nie jest pan Niemcem, tak?
Nie wiem. Jestem tajemniczą osobą, nie zdradzam takich sekretów. Karta Tarota Wielkich Arkanów przedstawiająca wisielca.
Wisielec. Poświęcenie własnego ego.
Na co są te wszystkie karty Tarota? Już widziałem wiele podobnych, ale nie było jeszcze wykorzystania jakiegoś przydatnego. Chyba znajdźka i tyle. Nie, to już byłem na początku. Tak patrzę piętrami. Że jeszcze tędy.
ما شفتيش
Czy jakaś restauracja? Nie wiem, coś tu sobie ludzie jedzą.
الترابيزة لما كنت
A to co to? Z robakami jakieś jabłka, patrzcie na to.
أنا شفت القرد الحرامي من الشباك. آه أنا سمعت إنه بيحب ياخد الحاجات اللي بتلمع. هسأل لو كان حد شافه كده ولا كده. أكيد القرد مات عشان كان عجوز وتعبان، مش بسبب البلح.
Chciałbym mieć chwilę na relaks.
وليه يعني حد هيسمم البلح؟
No tak, ale muszę zwiedzać tereny niebezpieczne i szukać artefaktów.
شكك جننة.
Nie tak łatwo. Dobra, zobaczmy kolejne piętro. Co mnie jeszcze ominęło. Pewnie dałoby radę jeszcze się powspinać na wyższe tereny.
سلام عليكم يا فندم.
عندي الجواكت الجلد الفخمة دي.
Dzień dobry.
Dzień dobry, chciałem kupić pańską kozę. Mogę? Nie mogę w ogóle wejść w interakcję. No niestety.
أنا دايما أسمع أصوات غريبة خارجة.
A tu jeszcze jakie przejście tajemnicze, o co chodzi? To będzie ring bokserski znowu?
Keine Fremden erlaubt.
Tylko dla nazistów.
Nowe odkrycie. Okej, klub pięściarski. Znajdź przebranie. Mam jakieś przebranie, ale zupełnie inne. Strój robotnika. Zobaczmy, raczej wątpię.
Keine Fremden erlaubt.
No niestety. Tylko naziści mogą się przedostać. No, trzeba będzie bardziej szczegółowo poszukać.
Jeszcze wyżej się przedostanę. Może to będzie jakaś główna his... Co jest? Jakaś małpa mnie zaatakowała, a teraz w ogóle nie wiem, co ja otrzymałem. Puchar dodatkowy. To jest jakiś sekret? O co w ogóle chodzi? Bo złoty kielich, żem otrzymał, mogę go sprzedać gdzieś?
بيوترني بيكو لما اجي العب.
ماشي، عشان بتغلط في اللعب وانت متوتر.
ده غش.
يا باشا اللعب على الأعصاب جزء من اللعبة.
Prąd jest niedobry. Pokonałem salę w Senet. Raz.
Dobra, dawajcie jeszcze buły wszystkie, tak jest. I tu będzie jakaś charakterystyczna lokacja, ale to pewnie jak będzie misja główna, tak bym obstawiał. Na razie nie ma dostępu pełnego. Dobra, co mi jeszcze zostało? Muszę jakiś parkour wykonać. A to już jest cięższa sprawa. Jakoś do góry? Na razie nie widzę opcji.
عندي أحسن بضاعة.
A tędy naokoło? Nie, to się nie przedostanę. Nie, bo zwyczajne uliczki już sprawdziłem, ale szukałem parkouru jeszcze na ciężko dostępne lokacje.
مرحب بيك يا بيه.
Cześć.
Wydaje mi się, że coś by jeszcze było.
مفيش زي اسعارنا في الجيزة كلها.
Nie, to mi się chyba nie przyda. Chyba że tam bym się przedostał. Okej. <laughs> Po co mi to wszystko? Ja się bawię dosłownie teraz tyle.
ما تيجي تشوف.
To mi się raczej nie przyda do wielu rzeczy. <laughs> Jak to wyszło? Po głowie komuś chodziłem dosłownie. Niesamowita sprawa, ejże. Patrzcie na to, gdzie ja się znajduję. <laughs> Na co mi to wszystko?
Jakiś gołąb na dachu?
أنا أقدر أدفع كده.
مش هتندم انك اشتريت مني.
معايا. أنا بتفرج بس.
Coś tu mamy na balkonie? Nie widzę opcji, nie wiem. Ja już się poza mapą trochę znajduję chyba. No właśnie, tu się zaczynają dziać trochę podejrzane kwestie. Co się stało?
أقدر افاصل في السعر ده.
قرب قرب وشوف.
Nie, ja mogę wejść na jeden pień pojedynczy. Okej. I nie wskocz dalej.
تعال بص شوف البضاعة الحلوة.
أنا عندي أحلى الأسعار. تعال عندي أحلى بضاعة هتلاقيها.
Czy uda mi się jakoś grę zbugować? Jeszcze mam pytanie. Tamtędy może?
Wrócił pan, aby wydać pieniądze? Mam wszystko, czego panu trzeba.
Tamtędy po belkach, come on. Co jest? No nie, straciłem swoją pozycję wyśmienitą, na którą pracowałem tak długo. No to można w ogóle jakoś prościej wskoczyć, okej. To jest tyle możliwości naprawdę, ale tu już nie mogę się przedostać, niewidzialna ściana. Okej, zaraz, zaraz. Uuu, a doskoczyłem, ale to już nie mogę wskoczyć, no nie, ale beznadzieja. Chociaż w sumie też nie da rady wyżej. Dobra, chyba mi starczy. Próbowałem różne sekrety jeszcze odnaleźć, wyskakując prawie poza mapę, ale już nic więcej nie było, więc w tym miejscu zakończę. W kolejnym materiale postaram się na jakieś inne tereny dostać i zobaczymy. Więc jeżeli was to interesuje, to polecam zostawić lajka, suba, dzwonka. No i sobie tyle. Ja się z wami żegnam. Do jutra.